Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowej wersji Minecrafta jeden kropka dwa kropka cztery. W tej wersji, która kilka minut temu, czyli osiemnasta trzydzieści, wyszła. Do tej aktualizacji dodano nowe bloki i poprawiono wiele błędów. A więc prezentuje się tak. A więc tak. Do nowej wersji, y, doszły nowe bloki. To czyli tak. Tak jak się prezentują w tej chwili. Nie wiem, czy no, we wszystkich się da. Tak. Czyli tak jak widzicie, po dwa będę stawiał. Nowe kolory mamy. Nawet ładnie się prezentują. Ja za ile fajnie. A więc tak, jeszcze doszły... O Jezu, muszę sobie dodać piaskowca. Tak są. Coś większego mi tu leży. Dobra, doszły też nowe bloki piaskowca. A więc tak, jeden wygląda tak. Yy. Kurde, jak nie lubię slajmów. Poszły wam. Yy, tak. Doszły. Tak, już mówię. Yy, nie, muszę zmienić, bo już mnie denerwują. Yy, tak, doszły, doszły dwa nowe bloki piaskowca. Ten, takim widzieliście, mo-, mm, już jak uzyskać. Tego w ogóle nie wiem, nie mogę tego rozgryźć. E, no tak wy-, wychodzi ten. Pie-, oj, nie ten pierwszy. O. A więc tak, y, zmiany dotyczące, kurde, mm, zaraz wrócę. A więc tak, zmiany dodane do Minecrafta. Historia czatu oraz lepsza edycja. Nowe bloki, przycisk wróć oraz wyjdź, y, przy błędzie out of memory. Y, oceloty zachowują się bardziej realistycznie, czyli są bardziej, y, lepszą reakcję mają. Y, wiele bugfixów zostało chyba naprawionych, z tego co słyszałem. Dodano, y, minimalne menu de-, debugujące. Tak jak wci-, wciskaliśmy F trzy, to mieliśmy takie. Jak naciśniemy Shift plus F trzy, to mamy, tak jak mieliśmy w wcześniejszych wersjach, bez tego. Moim zdaniem lepsze jest takie. Hmm, co nam jeszcze doszło? Hmm. Kładzenie płytek, bloków na płytę jest teraz, yy, Łatwiejsze i optymalizacja. No i to tyle weszło do nowego Minecrafta. Poprawiono wiele błędów, ale nie chcę czytać. Podam wam link do strony z, z błędami. Ogólnie z, z tym, co jest podane do tej wersji. A więc cześć i miłego grania.